Bo ja pogadam.
Ale pamiętałem o tym, że mam się napić.
Może Karol też się coś przypomni. Trzymaj. Trzymaj.
Dawaj, Sebor.
Co? Badaj.
Nie ogarniam.
Retorycznie. Bardzo dobrze. Że podpierdol dostanie. A ja tak nie
Jak to zawsze było.
O, ten to się rozpina. Nie, jeszcze nie krzywdzę, bo zapiszę, że przyjechał. Kurwa, dodatkowy łucznik nam się przyda.
To było tak, że on chyba do Trójmiejska był. W ogóle miał przed nie przyjechał.
No wiem, słyszałem.
Sebor dopiero powiedział, że Szabrowy dopiero te kurwa 5 minut.
Koło naciąga
Już zaczynamy! Najpierw obrzęd!
Uwaga, gotować się do obrzędu! Wszyscy wokół ogniska! Pełną rękę!
Fenrir! Idź w takim razie pogadaj z Helmutem, żeby dał nam parę minut.
Peace, my brother.
Ma? Misiek, weź mi to.
Skoro sobie to nie
To akurat nie było potrzebne.
Czemu?
Lata i tarcza.
Dobra, panowie, do kręgu!
Honor!
Panowie! Panowie w obudowie.
Bergwin, sztandar weź!
Teraz wybuchę nie dostanę, mam nadzieję.
Stary pisoka jeszcze jak nie dostaje żółwienia.
Uwaga! Przebor, Arowis, wieża. Strzelacie, macie na myśli Draga Helmuta. Raz, dwa. Zostawcie sobie kilka strzał na moment, aż wejdą do środka. Do osłony z wami, cicho, do osłony z wami jest Bergwin.
Bierzemy kogoś ze zbrojnych?
Bergwin, jesteś osobą tutaj bardzo istotną, ponieważ musisz przeżyć. Jeżeli przeżyjesz i nie dasz się zabić, to jest szansa na wygraną poprzez to, że zrezygnują w końcu.
Jakie kurwa naiwniak, ja
No to chyba nie wyjdzie.
Jaka strategia zajebista.
pierdolę. Ale wierzymy w ciebie.
No tak jak my pod Weresem raz zrezygnowaliśmy. Otar, Harald wiedzą co robić. Dalej. Jorksen dobry, Wulfgar.
I we dwójkę?
Druga strona. Wy stoicie o tutaj.
Trzyma nas.
Mniej więcej. I tak jak pisałem wcześniej, tak. Istotną sprawą jest tam, że jak postawią drabinkę, jeżeli którykolwiek będzie próbował przechodzić, to wy macie już go zdjąć, kiedy on przechodzi. Do tego, do Jorksena dołącza Ingrid jako łuczniczka. Ty masz za zadanie ich wspierać. Jeżeli jakikolwiek łucznik również się wychyli, on już ma nie żyć. Asgot idzie do...
Do głowy nie możesz.
Asgot i Misiek idą do Haralda.
Gdzie ty jesteś?
Natomiast
Na lewej stronie. Przy daszku.
Czy Torolf jako zbrojny stać
Pod stołem.
A to ja tam chętnie.
będzie obok mnie.
Co, nie będzie tam drabinki?
Znam się na tym miejscu.
Jeżeli coś...
Jak ja wejdę?
Byłem tam kiedyś, nieźle było.
To możesz Otara. Jeszcze został nam Janek. Gdzie jest Janek?
Janek jest za nami.
Ja tu siedzi.
Dobra, czy Janek już jest w uniku? Bardzo dobrze. Gotowi do obrzędu? Hop, siup.
Bardzo się cieszę, żeśmy się tutaj spotkali. Widocznie to jest nasza jedyna bitwa, gdzie wystąpimy sami. Bo widzę, że sam Winland występuje, plus Janek. Ale Janek już jest w Winlandii, ustaliliśmy, nie?
Janek jest w kurniku.
Nie, dobra, Janek jest w kurniku. No.
Nieważne, ale jest w Irlandii.
Dlatego też proszę Perunie, daj nam błogosławieństwo w tej bitwie. Daj nam zwycięstwo. Widzisz, że jest nas mniej. Ale nasze męstwo, nasza odwaga i moc da nam siłę. To dla ciebie.
Sława!
Przepijam do ciebie, Perunie. Władco wojowników, ty, który dajesz moc i odbierasz moc. Przepijamy do siebie. I kuźwa, Perun będzie z wami.
Przybijam do ciebie.
Dobrze.
Patrz, jak Adaś pije.
Patrz, mówi nim.
Adaś pije.
Uważajcie na Oksano, wszystko wypije.
Pragniony podróżnik.
A ma trochę zostać.
Do mnie nie dojdzie.
Oj, Wulgar też nie lepszy.
Nie,
Nie, ale do mnie przeze mnie przeszło, to nie gorsze.
Nie wiesz, na początku jeszcze można było sobie odpuścić.
Olafie, czemu mnie ostatniego ustawiono?
Specjalnie! Jakby was ustawił. Jest mięso! To dla Welesa, wypluj to.
Chciałbym jeszcze przypomnieć, że z punktu widzenia militarnego utrzymanie tego grodu jest naprawdę istotne. Po to, że jak już ruszymy na ziema, ziomka ziema, to w tym momencie Nadia też
Tak, już dzisiaj? Będzie oficjalne.
Nie smarkaj do...
postanowi
A tak będziemy musieli po prostu ich jako sojuszników.
Widzicie? Sam Swaróg z nami wystąpił, no.
Czyli prosić Boga.
Słońce wyszło! Zwycięstwo jest murowane. Zaraz już kurwa nie ma walka.
Adam piłeś?
Obrony Odyna też było.
A ty nie pijesz? A robisz? No właśnie, no, ja będę ci pilnował, no.
No, faktycznie jesteśmy sami, ale tak. Jeszcze brakuje...
No praktycznie sam Winland i Janek, no.
Rolfa brakuje jeszcze Svena i Tukego.
Jakby oni byli, to byśmy... Nie, wygramy, kurwa, po co oni są?
Czyli też właśnie. Bestara jeszcze brakuje.
Wokół magii ukryty. Oto strawa dla ciebie. Daj nam siłę, jaką ma bydło. Daj nam moc, jaką ma bydło. Daj nam bydło. Mokoszy, Matko Ziemio nasza. Niech ten gród, który jest nasz i po wieki będzie nasz.
Zostańmy.
Niech zostanie, niech przynosi tyle ziarna, ile mamy w tej misce. Sława! Przodkowie, oto przepijam do was. Niech gród, który budujemy, będzie za waszą zgodą zbudowany. Niech bogowie, którzy nam się do tej pory sprzeciwiają, niech będą przez was przedbogani. Oto was prosimy i oto wam dajemy ten oto puchar. Przepijam do was, przodkowie. Przodkowie, oto strawa dla was.
Sobie pan koparka przyjedzie.
O to właśnie chodzi. Słuchajcie, ci, którzy stają przeciwko nam dzisiaj, to jest Nawia. Co znaczy Nawia w słowiańszczyźnie? Nawia znaczy kraina umarłych.
Siku!
Więc wyślijmy ich wszystkich do Nawii. Niech umierają. Niech zdechną pod tymi drzwiami. Tutaj właśnie.
Tak będzie!
Sława! Niech ich wedrze.
Sława!
Niech ich nawijskie piekło pochłonie.
Sława!
Szczęść torze.
Dobrze wam!
Na stanowisko!
Dobrze wam!
Cipała!
Ej,
Cipała! Cipała!
Robi. Gdzie są kurwa?